Cześć i czołem, drogi widzu, NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Chop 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 Goblins. Niestety za każdym razem, jak wyjdziemy z danej mapy, z danej rozgrywki, musimy rozpocząć grę od nowa. Dlatego wybierzemy sobie level, taki oto cheat. Muzeum mamy za sobą, wybieramy teraz ulicę, oczywiście na poziomie trudności Fiend. The Chop Goblins have escaped the museum and are running amok on the streets of your city. Sounds of wanton destruction greet you as you exit the front doors. You catch a glimpse of several Chop Goblins disappearing into an alley. With shock you realize they are carrying the crown jewel of the museum's collection, the ancient Aztec time manipulation tablet. With that precious artifact, they could wreak havoc not just on your city, not just on the world, but on time itself. You know what you must do. Poniżej mamy opis jakiegoś nowego goblina, który rzekomo ma nawiązanie do smerfetki <laughs> i atakuje nie tasakami, a pojedynczymi słowami. Whatever. Okej. Posiekały budynek. Spoko. Dobra. To bierzemy się do roboty. Nie, chyba raczej nie. Co się stanie jak... Aha. Okej. Już wiem, co się stanie jak. No dobra. To w takim razie bierzemy się do roboty. Już wiemy, jak wysadzać samochody. Oho. Patrzcie, to się robi tak. Oh yeah. Hi, hi, hi. Z czego tam się śmiejesz, paruwo? No mamy jakąś broń nową. Ale okej, dobra, spoko. Na razie sobie tutaj wyeksplorujemy troszeczkę teren. A tutaj apteczka jest to nam niepotrzebna. Okej. Rzekomo coś tutaj jeszcze jest, bo słychać, jak się śmieje. No.
O, właśnie, bo tutaj można odbijać ataki naszym nożykiem. O, proszę bardzo, cóż za magiczny jest to artefakt. A, dobra. Tak trafiłem i tak wycelowałem, że szkoda słów. Oho. Okej. Zróbmy taki mały myk. O. Bum. To było satysfakcjonujące. Nie da się ukryć. Okej. To jest broń godna czempiona. Takiego jak my. W zasadzie tak jak ja. O, jest zablokowane. O. Chyba pozabijałem część goblinów. O, tu była moneta jakaś czerwona. Zupełnie przypadkiem się tam dostałem, bo chciałem tutaj wyminąć to pole, gdzie się zablokowałem. Okej, mamy klucz. No i mamy drzwi otwarte, super. Fantastycznie. Ogółem troszeczkę za spokojnie tutaj. Dobra, to troszkę za daleko jest, więc skorzystamy sobie z tego. No i fajno. Aha. Okej. Skoczymy sobie na dach. Ajajaj, tylko żebym się nie zabił. O, w końcu.
No to ogółem teraz by się przydała apteczka w ogóle. Tam są apteczki. Jak to wygląda w ogóle? A jeśli wrócę tam, to jestem ciekaw, czy... Ajajaj, nie dotarłem do tej apteczki, no. Kurczę. Jestem ciekaw, czy da się tam na drugą stronę przeskoczyć. W sensie przez to przejście i czy on pojedzie za mną. Dobra. Teraz na szybko trzeba tu przelecieć. Bez zbędnego gadania i zatrzymywania się. O, jakiś slow-mo tu zaskoczyło. Bardzo efektywnie. Został dźgnięty sztyletem przeznaczenia. Ajajaj. Nie do końca tak to miało wyglądać. A ty skąd się tu wziąłeś? Nie do końca tak to miało akurat wyglądać. Dobra, chodź ta, chodź ta, panowie. A tu coś nie ma. Ui. Chodź tu, a nie robisz jakiś wee-wee. A, ja zapomniałem o nich. Kubani, no. Pięknie. Oj, oj, oj. Dobra, lecimy tutaj teraz. Wiem, że musimy tam wskoczyć na górę. Może najłatwiej będzie sobie poczyścić to, żeby mieć czysty skok.
O właśnie. I ciekawi mnie, czy będę mógł tutaj przejść. O. A mogę, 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 mogę. Dobra, wskakuj. Nie da się. Ale przejechali za mną. Skubani. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Dobra. Chyba tutaj pominąłem to miejsce, dokładnie. No to lecimy. O, mamy coś tutaj. A one charge. O, była nasza mała smerfetka. No proszę, proszę. Wow. Komuś się tam trochę oberwało teraz. O, skubany z takiego bliska dostał i żyje? To ci dopiero cwaniak. Dobra, najpierw przejdziemy sobie tutaj zobaczyć. Dobra. O. Ała! Found the Flintlock Speedloader. Ulepszyliśmy właśnie tym samym naszą broń, więc znaleźliśmy taki, można by powiedzieć, swego rodzaju sekret. E? Serio przez ściany da się tutaj atakować? Nie wiedziałem, że z tego jest taki Rainbow Six. O! Dawaj jabłuszko. Ej, wypieprzaj. Ała! To musiało boleć.
Dobra, mamy generalnie przecinaka łańcuchów, czyli tak zwane nożyce. Znaczy w sumie nie nożyce, tylko jak to się nazywa? Dobra, nieważne. Nie no, nożyce. Po prostu. Chyba. Nie wiem, coś nacisnąłem, nie wiem, czy coś się stało, czy nie. Jeszcze pójdziemy sobie tu za ten budynek. Avenge me! Nie ma tu jakiejś windy? Tam coś w ogóle jest. Ale nie wiem za bardzo, jak tam wskoczyć. No trudno. O proszę. They've opened a time portal after them. Okej, czyli otwarli portal pomiędzy wymiarami. No i mamy kolejną mapę. Kolejna mapa to oczywiście kolejny odcinek, a więc na chwilę obecną kończymy i widzimy się na mapie numer 3. Dzięki za uwagę. Do zobaczyska.